Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem SafeMod, a dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem z randomowych małpek, a przy okazji jeszcze mamy dosyć ciekawą modyfikację, która dodaje nam paragony wprost do kupienia z gierki. Oczywiście standardowo jest nasz cały Gun Monkey, nie wiem, czy będę go używał w tej gierce. Mamy oczywiście Bloon Shippera, więc te jednostki jak najbardziej nam tutaj też dołączą, ale zaczniemy sobie od czegoś randomowego i cóż to będzie takiego, zobaczmy oczywiście. Mapka z poziomu Intermediate i dostaliśmy helikopter na początek. Lepiej chyba nie mogliśmy trafić, bardzo dobra, silna oczywiście jednostka. No na początek zdecydowanie to jest kozak, bo będzie on w stanie naprawdę daleko dotrzeć. Mapka jest troszkę cięższa, niżeli te, co graliśmy ostatnio, więc tym bardziej zobaczymy, co z tego będzie. Będziemy grali, jak mówiłem, jeszcze naszym gunnerem. Nie wiem, czy on sobie poradzi z tym wszystkim. Zobaczymy, nie wiem, którą ścieżkę, jakby jedną ścieżkę tego wybrać, którą iść, chyba tylko i wyłącznie bombki, prawda? Tylko i wyłącznie dolna ścieżka jest tą ścieżką najsilniejszą, w którą warto oczywiście będzie tutaj podążać, ale zobaczymy. Na razie losowe jednostki, zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście postawimy sobie Benjaminka, zawsze kasa nam się przyda, więc to jak najbardziej jest zawsze w porządku. I spróbujmy wylosować coś jeszcze jednego. Nie wiem, tier zerowy, tier wyższy, czy upgrade'ujemy, nie upgrade'ujemy, a nie, dajmy może zasadę jeden upgrade. Jeden upgrade możemy sobie zrobić i spróbujmy na pełnym randomie. Tak, troszeczkę tak na spontaninie tutaj wlatuje, no bo ostatnio wiecie, jaki był odcinek odnośnie randomowych pocisków, więc tym bardziej teraz się zastanawiałem, co nagrać, żeby było najciekawsze i myślę, że jeden upgrade będzie chyba najlepszy. Więc zobaczymy, co wylosujemy takiego tutaj ciekawego. Tier pierwszy. Nie no, od razu tier drugi, przecież stać nas na to, żeby kupować od razu wyższe tiery, więc lecimy. Cóż to będzie takiego? Glue Gunner, ej, nie taki zły, bo 2, 2, 2, więc daje nam wielką opcję do rozbudowy. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu kciuka w górę pod tym filmikiem, dzięki każdej osobie, która o tym oczywiście pamięta, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Dzięki temu oczywiście kanał się lepiej rozwija i kochany nasz YouTube w ogóle widzi, że ten kanał istnieje. No, YouTube jest kochany i każdy o tym zresztą wie. Budujemy kolejna jednostka, cóż to będzie? Hej, dostaliśmy samolot. Samolot jest bardzo fajny. Ja pójdę w ten upgrade'ik, bo on nam daje naprawdę wielkie możliwości. Niestety nie mam... Mamo, Wing Monkey. On się dopiero aktywuje, gdy chyba dopiero podbije mu level upa i wtedy faktycznie to jest aktywne bardzo dobrze, bo to jest strasznie silne. Te bombki są mega silne pod tym lataniem. Jeśli nie macie tego latania tutaj, jest on z punktów knowledge, ścieżka oczywiście military i tam znajdziecie, gdzieś tam w połowie to było dostępne, widać to po samolociku na ikonce, więc spokojnie z tym sobie poradzicie.
Tego zboostujemy sobie oczywiście pod Moaba, jeden upgrade, nie więcej, nie więcej. I czas na kolejną jednostkę drugiego tieru, a później podbijemy na trzeci, zobaczymy zresztą. Lecimy. Kolejny Glue Gunner, więc no muszę zbudować go pod tą ścieżkę, bo jak tego nie zrobię, to będą się one kłóciły między sobą, więc niestety muszę tak zrobić. Nie wykupujemy się, jak przegram, to przegram, nie mogę się oczywiście wykupić, to jest też bardzo ważna nowa zasada, no może wynikająca z potrzeby chwili, bo nie mam pieniędzy na wykupywanie się ciągłe, więc muszę tak po prostu zrobić. Czekajcie, nie mam czym się bić za bardzo. A już leci 38 runda. Kupujmy level pierwszy. Cóż to będzie? Kolejny samolot. Troszeczkę słabo wam powiem. Dajmy sobie more darts. Nie za bardzo. Ej, nie mogę nic zrobić. To jest problem. To jest mega problem dla mnie. Dobra, dostaliśmy armatę. Armata jeszcze coś tam może nam pomóc. Na pewno ten musi przejść na follow mouse, żeby cokolwiek sobie tutaj z tym oczywiście poradzić, no bo coś czuję, że będzie mi bardzo ciężko rozwalić tego Moaba. No bo on będzie naprawdę ciężki. Ten Moab będzie naprawdę ciężki, żeby go klepnąć. Więc tutaj no zobaczymy. Musimy go oczywiście tylko i wyłącznie rozbić. Jak go rozbijemy, to już sobie z tym poradzimy. Dobra, daliśmy radę jakimś cudem. Bardzo fajnie. No ale widzieliście sami, to nie było aż takie łatwe. Tego mamy jeszcze zboostować. Ja już go zboostowałem. Ten też jest zboostowany, więc to już jest oczywiście załatwione. Te są podbite. Temu jeden upgrade możemy szczelić. Dajemy mu widzenie camo, bo nie miał go, a potrzebujemy jeden tier. Możemy maksymalnie podbić. Czas na kolejną jednostkę, powiedzmy ten trzeci tier i cóż to będzie? Dobra, mamy darcika, bardzo fajny darcik, bo jest to 3-3-3, więc mamy triple shoty, więc 3 strzały, więc środek nas tu nie obchodzi. Mamy crossbowa, czyli mamy szansę na kryta, ale nie, tutaj mamy dopiero szansa, tu jest chyba częściej kryt, gwarancja kryta, a nie pamiętam. Tu są na pewno 3 warstwy, ale ja idę w Juggernauta, bo Juggernaucik nas tu uratuje. I oczywiście tą kosteczkę zabierzmy, żeby nam nie blokowała jego możliwości, rzecz jasna. Kolejny trzeci tier i cóż to będzie tym razem? Dobra, mamy dobrą jakby bazę już pod zabawę. Oczywiście Bomb Shooter też jest bardzo fajny, 3-3-3, więc też maksymalna jego wersja. Oczywiście idziemy w dolny upgrade. No to jest naprawdę silne i wszystkie grupy baloników, które będą na nas leciały, w tym momencie są już rozwalone, nie mają żadnych szans na przetrwanie. Kolejny poziom budujemy. Ninja małpka, dobra, wreszcie coś, co będzie biło nam camo, bo camo był naszym problemem. Usuwamy mu wymuszenie camo i dajemy mu jeszcze blunjitsu. Mamy tutaj flash bomb, więc w razie czego bijemy camo pancerz. Pamiętajmy, że oczywiście Juggernaucik też bije camo pancerz, więc tą kwestię mamy w pełni tutaj załatwioną. No ale zobaczymy, czy nam wystarczy do wygrania tej gierki, bo na razie chyba niekoniecznie, ale spróbujmy. Cóż z tego będzie dalej? Kolejny trzeci tier i to będzie.
Kolejna Dart Małpka i kolejny 3, 3, 3. Dobre szczęście mamy, mamy mega dobre szczęście w takim razie. Idziemy znowu w Juggernauta. Zdecydowanie Juggernaut według mnie to jest chyba najlepsza opcja pod triple shoty. Jeśli macie triple shoty, to zdecydowanie Juggernaucik jest tutaj idealny wręcz, bo trzy takie bale jak lecą, one są mocne, one są mocne, chociaż pamiętajmy też, że kusznik też jest bardzo mocny. No ale jednak kusznik i ten... No tutaj niby byśmy mieli duży pierce, bo tam chyba daje olbrzymi pierce tutaj. Więc dużo baloników byśmy mogli bić naraz. To bardziej jeszcze skoro z bołem, może to nie byłoby aż takie złe. No nie wiem. Przy kolejnym zbudujemy sobie oczywiście ścieżkę z kusznikiem, a tym razem trzymajcie mocno kciuki, bo lecimy z czwartym tierem i zobaczymy, cóż to takiego się znajduje. Dobra, dobra. Dostaliśmy bardzo ciekawą jednostkę. Podbiję tutaj mu jeszcze raz środkową ścieżkę i boostujemy. Ale co my boostujemy? My boostujemy Gluganera. Aha. Czyli praktycznie tylko Gluganerów. Boostujemy tylko Gluganerów i raz na jakiś czas dostajesz, że ta ninja małpka, ty nie dostajesz tego boosta. Trochę szkoda, więc postawmy idealnie koło niego inną jednostkę, licząc na coś silniejszego. No i mamy Helkę. No Helka będzie strasznie mocna. Pod Pursuit oczywiście, dodatkowo damy jeszcze jej Apacza, mamy odpychanie, mamy cofanie balonów, mamy rotor, więc naprawdę wychodzi nam dosyć ciekawa gierka. Nawet się nie spodziewałem, że ta gierka będzie aż taka fajna jak w tym momencie, bo teraz faktycznie mamy bardzo duże możliwości, żeby to nam się wszystko ułożyło dosłownie tak, jak my chcemy, więc tutaj jak najbardziej wielki plusik dla gierki, że takie fajne zestawienie udało nam się utworzyć. Jednakże boję się troszeczkę tego, że nie każdy widzi to kamo, chociaż wiadomo, że no, skoro Helka widzi kamo, chociaż w tej wersji jeszcze nie jest aż taka silna, prawda? Kamo pancerz jeszcze mógłby być leciutkim dla niej problemem. Potrzebujemy tutaj oczywiście Apacza. Apacz będzie zdecydowanie już tutaj wygraną, ale też pamiętajmy o jednej rzeczy, że będziemy mieli spory problem z pokonaniem, rzecz jasna, DDT. Ja nie wiem, czy to, co mamy aktualnie, wystarczy nam w ogóle na pokonanie tego. Coś myślę, że chyba niekoniecznie. Więc może nie budujmy Apacza, a wylosujmy czwarty tier. I zobaczmy, cóż to będzie. Może postawimy samo jeszcze blisko tego alchemika, może jeszcze załapie się na miksturkę. I uwaga, cóż to będzie? Ice Małpka 2, 4, 4. No i tak, tu jest problem, bo nie mogę budować piątych tierów. Tak, nie mogę budować piątych tierów, bo to by było troszeczkę chyba przesadzone. Piąte tiery są za silne. Chociaż tutaj, a kusi zbudowanie tego piątego tieru, bo to by nam dało na pewno przewagę i na pewno byśmy sobie poradzili wtedy z pokonaniem DDT, ale dobrze, spróbujemy tego jednak nie postawić, a wylosujmy natomiast kolejną jednostkę. Mortar. Mortar 244, ściągający opancerzenie z Moabów.
No, powiedzmy, że to będzie dobre, dajmy tu jeszcze mu stunowanie i powiedzmy, że taka wersja będzie na tyle silna, żeby sobie poradzić z tymi jednostkami, co na nas lecą. Mam nadzieję, że troszeczkę tak, że to nam cokolwiek tutaj pomoże. Mamy skilla w razie czego, więc będziemy mogli tutaj spowolnić DDT, które będą leciały do wyjścia. Kolejna jednostka. 4, 3, 4. Mamy Spektrę, mamy operację Dartstorm. Dobra jednostka. To jest dobra jednostka zdecydowanie, więc zobaczymy, czy to nam wystarczy. Pamiętajmy oczywiście, że niestety trzeba wziąć pod uwagę ten malutki aspekcik, że ta jednostka no pewnie chyba nie bije DDT. Nie bije ona DDT. Potrzebujemy tutaj zdecydowanie wioski. Nie wiem, czy ja na wioskę jestem w stanie w ogóle nazbierać. Wioska jest ciężka do zdobycia. Wioska może być ciężka do zdobycia. Dajmy teraz 100. Zawsze jest jakieś zwiększające damage i to chyba nam ściąga jeszcze opancerzenie. Znaczy, pozwala nam bicie? A, nie wiem, co to tam spowoduje, ale bynajmniej to coś działa to samo na Moaby, więc no może to zwiększa faktycznie damage. Bo chyba tak, czwarty tier chyba zwiększa damage, albo piąty dopiero, nie, chyba czwarty również tam coś wpływa na te obrażenia zadawane. Dobra, kolejna jednostka, powiedzmy gdzieś tutaj. Cóż to będzie? Kolejny mortar. A, liczyłem na coś silniejszego. Ale to jest mortar z górną ścieżką, wystawiamy go na większej przestrzeni. Powiedzmy tutaj. Nie budujemy mu nic, nic nie potrzebujemy na nim. Zobaczymy, jak to nam się ułoży. Na razie jest ciężko, jest bardzo ciężko, żeby cokolwiek tutaj zrobić, no bo mamy małe szanse. Naprawdę, w tym momencie nie mamy za bardzo czym bić i to jest spory dla nas problem, a zaraz poleci pierwsze DDT. A nie wiem jeszcze, jak sobie z nimi mam poradzić za bardzo. Kolejna jednostka, powiedzmy gdzieś w tym miejscu, zmieszczę tutaj cokolwiek, bo tutaj w tej wnęce jest taka wnęka, powinienem gdzieś wcisnąć się w nią. Jest. No i dobra, mamy świątynię, ej, to jest dobre. 4, 4, 4. Nie do zboostowania już oczywiście, ale jest świątynia, więc w takim razie buścik razy 10. Spokojnie boostujemy się razy 10, chociaż pamiętajmy też, to jest świątynia 4, 4, 4, ale jest to świątynia czysta, czyli świątynia bez wchłonięcia żadnej jednostki. Więc ona nie jest na tyle silna, jaka by mogła być, gdyby wchłonęła przynajmniej za 50 tysięcy military, 50 tysięcy oczywiście magic, 50 tysięcy primary. Wtedy byłaby ona zdecydowanie silniejsza. Tutaj, no niestety tego ona w sobie nie ma, więc nie będzie na tyle silna, na ile mogłaby być z pełnym boostem. Zobaczmy, kolejna jednostka.
Sabik 444. Damy mu jeszcze dolną ścieżkę i tak nie będziemy go ukrywali. Chociaż ukrycie Saba byłoby może i dobrym rozwiązaniem, no ale jednak tego nie chcę zrobić, bo jednak wolę jego damage faktyczny tutaj zadawany, bo to nam więcej pomoże, niżeli po prostu ukrycie jego tylko i wyłącznie. Więc to będzie zdecydowanie lepsza opcja. Sam jego reaktor nie jest na tyle silny, żeby nam tutaj po prostu pomóc w tej całej zabawie. Więc zobaczymy, czy to nam styknie. Jak widzicie, bardzo fajnie tutaj mu to wszystko leci. Tutaj mamy 106 tysięcy. Pierwszy kolega leci, oczywiście bombka też poleciała i zakończone. Easy, dosłownie easy. 102 runda, bo one też leciały naprawdę szybko. Czemu ja sobie nie wgrywam tej modyfikacji odnośnie Race'a? Powinienem ją już dawno tutaj wrzucić i wtedy mógłbym spokojnie tego używać. Tak, zapominam. Zapominam ciągle o tym, to jest nie lada problem. Zbieramy na piąty tier, no przydałoby się przynajmniej ten jeden piąty tier zawsze zbudować podczas każdej gierki randomowej, no bo to może być dobre, to może być naprawdę bardzo, bardzo wyśmienite, no ale musimy pierw go zbudować, a to różnie z tym oczywiście bywa. Więc za momencik powinniśmy na to nazbierać, dajmy speeda na razie może nawet na razy 25, to jest spory speed, więc tutaj powinno to polecieć nam strasznie, strasznie szybko, żeby nazbierać na to gotóweczkę. Chyba że przegramy nagle, co też nie byłoby aż takie dziwne, no ale liczę na to, że sobie z tym jednak jakoś tam jeszcze poradzimy. 53 tysiące, już blisko tylko 13 tysięcy, to już jak mówiłem, nie jest dużo, tym bardziej, że wszystko leci naprawdę mega, mega szybko, zresztą też nie ma co się dziwić. Mamy takie jednostki, że to musi wręcz lecieć szybko, nie ma innej opcji, po prostu rozwalamy wszystko instant wręcz, ledwo się to pokazuje na mapie i już jest pokonane. Już jesteśmy w stanie zbudować tutaj 5xx, czyli gwarancja jednego piątego tieru. My chcemy jednak gwarancję dwóch piątych tierów, czyli tutaj widzicie tier 5 5x, jak najbardziej. No i tu mamy tier 5xx. No, zdecydowanie lepiej brzmi 5 5x, tym bardziej, że to jest różnica tylko 10 tysięcy, więc 10 tysięcy za gwarancję dwóch piątych tierów według mnie warto na to wydać. Okej, buścik, buścik. Oczywiście wiecie, żeby to szybciej jakoś tutaj rozbić, używamy skille, czemuż by nie. Więc to tutaj jakby musimy sobie raz tutaj zapewnić. Nie wiem, czego użycie tego skilla jest dobrym rozwiązaniem, bo teraz mogą nam one troszeczkę przejść, ale sobie daliśmy jakoś tam radę, więc super. No i ostatni 1000 do nazbierania i będziemy mieli pierwszy, piąty tier. I oby to było coś dobrego. Uwaga, zwalniamy gierkę i tutaj stawiamy. Trzymajcie też wszyscy mocno kciuki, żeby to było coś na tyle mocnego, żeby wygrało nam całą gierkę, bo to jest bardzo istotne w tym momencie. Zmieszczę tu w ogóle cokolwiek? Ej, halo. Jest tu miejsce? Wolałbym coś stawić, może tak, a może tutaj u dołu to postawimy? Powiedzmy tutaj. Uwaga, cóż to będzie?
Serio? Wioska. Ze wszystkich jednostek, jakie mogłem uzyskać. Ze wszystkich jednostek dostałem wioskę. Ja wiem, że mówiłem, że potrzebuję cokolwiek do bicia kamo. Potrzebuję wioski z trzecim tierem środkowej ścieżki, ale niekoniecznie jako piąty tier. Gierka mnie nie lubi. Gierka mnie zdecydowanie nie lubi. Jedyna jednostka, którą wylosowałem, piątotierowa, której oczywiście nie sprzedam, bo nie mogę sprzedawać, to musi być akurat taka jednostka, której całkowicie nie potrzebuję. I to jest smutne, to jest naprawdę mega, mega smutne, ale dobrze. W tym momencie możecie obstawiać oczywiście, do której rundy dotrwamy. Która runda będzie maksymalna dla tego setupu, bo już nie będę go zmieniał. Gramy tylko i wyłącznie tym setupem i sprawdzamy, do której rundy dotrwamy. Piszcie oczywiście w komentarzu i zobaczymy, kto z was ma nosa? Ma nosa, żeby wykminić, wyczaić, wyliczyć sobie, do której rundy mogę dotrwać, mając ten zestaw. Załóżmy, że nie będę używał umiejętności. Teraz używam je po raz ostatni i będę tylko i wyłącznie grał tym, co mam na mapie i co się będzie odpalało samo z siebie, czyli nic praktycznie, ale zobaczymy, która runda będzie tą rundą maksymalną. No jak się mogli się spodziewać, runda 140, czy ją pokonam? No właśnie, <laughs> runda 140, runda pogromczyni, pogromca wszystkich moich tutaj praktycznie gierek. Większość gierek, jak już dochodzi do tej rundy, to przeważnie pada na niej. No i tak czy siak wyszło według mnie bardzo, bardzo dobrze. Jak wy oceniacie tę gierkę, jak wam się ona podobała, oczywiście komentarze są do waszej dyspozycji. Setup bardzo fajny się tutaj udało złożyć, więc to jest jak najbardziej na wielki, wielki plusik. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam was serdecznie na kolejne materiały. Na razie, hej, hej, pa!